Widzowie, co ja mam powiedzieć? Nagrywam horror i w tym odcinku nie odpowiadam za słuch. Klikam play. To już było straszne. Jest jakiś... Jezus, jakie to jest realistyczne. Jestem Guestem. Co tu już? Tu się pali? Czy o co chodzi? Chyba tak. Bo tam wszyscy wchodzą. To ja też wchodzę. Czemu tak wolno się idzie? Też umiem tworzyć gry w Robloxie. W Robloxie szybciej idzie. I możecie wpaść na moją gierkę X T X, bo jutro wychodzi. Tak w ogóle. Mogę zdonatować. Okej. Tu, tu. Ja, ja, ja idę, nie, ja idę do osób. Nie błagam. Nie, ja, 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 ja tu idę. Proszę was. Nie, nie. Cholera, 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 cholera. Będę sam grać? Dobra. Super. Sam gram. To jest złe. O nie, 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 ja, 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 ja w to nie wiem. Ja, ja, Jezus. To jest straszne. Błagam was. Sam gram. <laughs> To jest złe. No nie, no sam gram. Naprawdę? Tak? To mi robić. Nie, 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 nie. Tu będą jakieś postacie. Nie, nie. Ten odcinek się skończy szybko. Stresuję się na max. Mamy tu jakiś komputer. Okej, możemy pooglądać walkę bacon. To jest straszne. Widzowie, to jest straszne. Ja, ja, ja się tak boję. Możecie zostawić dla tego subskrypcję. To jest wyjątek. Ja horror będę grał. Nie wiem, dlaczego to nie nagrałem Halloween. Ja tych drzwi nie otworzę. Tylko jak po, y, gra mi poda tutorial. Ale mamy tu Dodge'a. Jest kalendarz. Jaki dzień jest na kalendarzu? Tu skakać nie mogę? Ja wolę... Ej, mogę na łóżko wejść.
Jest. Zostawcie suba, naprawdę. Ja mogę otworzyć rolet. Ja tam nie wejdę. Proszę was. Jak to... Ja nie tak nie wejdę. No. Zobaczmy, co jest na razie w tym pokoju. Nie, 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 nie open. Nie. Tylko się nie waż. Nie waż. Tylko przycisk. Wszystko. Telewizor. Czy my mo możemy włączyć telewizor? I never used it. Jakie never? Ja chcę to włączyć. Je Jezus. Lampka się wyłączyła. Tylko musi być akurat noc. Co pisze? Bloxy. Give us you the power to us. Błagam. Tu mamy starą postać z Robloxa. Wiem. Widzowie, ja mam pomysł. Otworzę te drzwi i będę A F K. Nic nie będę patrzeć. Zostawiam nagrywanie, idę na łóżko. Zobaczymy, czy ta postać przyjdzie, czy będzie jakiś new dead. Trochę się stresuję. Dobra, jest. Może będę tu, idę do Maxwella. On śpi. Coś. Dobra. To co tu sam nie jest. Jednak tu będę. Jednak będę. Nie, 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 nie. Błagam. Jeszcze moje lagi wkurzają. Ja naprawdę się tak boję. Tu nic się nie dzieje, a moje tętno jakby było jakieś po prostu, nie wiem, w następnym odcinku będę wam podawał tętno i mój stres. Dobra, ja tam schodzę na dół. To jest horror. Ja mogę... Tu jest światło. Nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, że ja to. Bo i tak do piwnicy nie wejdę. Lecz tu się nic nie dzieje na razie. Jak, jak włączę telewizor, to luz totalny. Ulżyłem.
<laughs> Złe. Może dziesięć minut się uda. Nie, nie, tam jest ciemno, ja tam nie wejdę. Na ikonie gry to było straszne. Close. Open. Mogę się tu schować? Jest! Schowałem się. <laughs> Schowałem się. Fajnie. Jak będziecie chcieli drugi odcinek z mojego darcia mordy w Roblox. Na początku było Village Drive, teraz Roblox. Jezus, jeszcze moje lagi. Ten obraz. Ten obraz. Ja nie wiem, co ja mam robić. Nie wiem, dlaczego ja już tu chodzę dużo czasu, a tu nic się nie dzieje. Tak od razu kolejnego odcinka nie będę nagrywać, bo mój stres, tętno umrze. To są drzwi, ale te drzwi akurat podejrzanie wyglądają. Czemu szafy? Czy ja tu mogę coś otworzyć? Skakać tu nie mogę, abym kurde do miski wszedł. <laughs> To jest kamera! Czy co to kurde jest? Baby. Mogę wejść na górę. A jakbym chciał wejść do tego pokoju, co byłem, to myślę, że nie wejdę. Mamy gar... Czy my tu możemy coś kliknąć E? Musimy rozglądnąć się. Jej, jej, na kwiatka mogę wejść. Dobrze, na kwiatka mogę chociaż wejść. Yeah! Co to jest za... Mamy tu łódki. Dobra, nie. Widzowie, mam pomysł. Idę tutaj i awkuję, bo ja się przestraszę. Jezus, Jezus! Jezus! To była nasza mama? To była nasza mama? Go back to sleep. Dobra, idę spać. Po, po tym idę spać, tylko że tu wyjdzie ta postać. No dobra, chociaż każe nam coś robić. Jezus, coś się dzieje. A to był...
Nie. Gdzie jest mój pokój? W ogóle? A tu, to jest nasz pokój. Open. Nie, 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 to nie jest nasz. To jest nasz. Nie. Nie. Błagam, tu już się coś... Nie. Nie. Nie ruszaj się, kamero. Stop. Stop. Aha. Chapter drugi. Widzowie. Obejrzmy ten widzowie wielki koniec. Nie. Do, dobra, nie, nie. To jest droga. Dro... Explore the fo... Dobrze. Gramy dalej. Już chociaż lepiej niż w zaciemnionym domu. Czemu to jest stare auto miało logo Tesla? Nie. <laughs> Ja, ja wejdę do tej budki, bo tu są otwarte drzwi. Chyba że mnie tam zrespią. Nie, ja jestem tutaj. To jest mój skin. Dobra, czyli ja nie mam... Bo tu ktoś... Dobra. Tu ktoś jest. Ale czemu ja wybrałem być sam? Nie mogłem poczekać. Nie, żadne explore. Moje tętno już... Nie. Mogę tu podskoczyć? Mogę, mogę, mogę. Dobrze, dobrze, widzowie. To jest koniec tego odcinka. Widzowie. Może wejdę pod samochód. Nie mogę. No ale widzowie, to jest koniec odcinka. Zostawcie suba i lajka. I już niedługo będzie Tarcie Morty odcinek drugi. Więc widzowie, cześć.